Polskie Radio Białystok.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Na początku sprostowanie, nie o czterdzieści procent.
Tak mi wyszło z rachunków, mogłem się pomylić, ale to jak to zwykle bywa z rachunkami.
Znaczy, nie, panie redaktorze, pan pewnie,
No, jeśli o złoty dwadzieścia wzrosła cena,
pan wziął pod uwagę e, e, bilet kupowany u kierowcy, a jest to ekstra e, usługa, e, która nie jest realizowana w innych miastach w Polsce, tylko w Białymstoku, że można u kierowcy.
no bo tam są automaty do kupienia biletów.
Natomiast jednorazowy bilet elektroniczny, dwieście tysięcy jest użytkowników karty B K M, drożeje do trzech złotych, czyli o dwadzieścia groszy, a że większość biletów jednorazowych, sześćdziesiąt procent użytkowników korzysta z ulg, także ten bilet jednorazowy drożeje o dziesięć groszy, a w wypadku biletu normalnego o dwadzieścia groszy, czyli trzy złote to jest cena biletu jednorazowego, a nie cztery. cztery to jest dodatkowa usługa, jaką jest to, że kierowca sprzedaje tak, takowy bilet.
No ale to, co rośnie najbardziej, najbardziej dostrzegamy i taka została tutaj zastosowana metody.
Nie, najbardziej dostrzegamy to, co sami wydajemy z portfela.
No też to racja, ale ta sytuacja z cenami biletów i wzrostem tychże cen no, potwierdza zawsze tezę, że jak skończyły się wybory, to idą podwyżki i tak się dzieje. Pytanie, dlaczego taka skala tych podwyżek?
Jest to też teza troszkę chybiona, bo wybory były ponad rok temu.
No nie.
Panie redaktorze, no.
No ale przez rok trzeba było te podwyżki dopracować. Pytanie, dlaczego tak dużo? Pytanie, dlaczego taka skala tych podwyżek? Kolejne, czy nie zostały popełnione błędy wcześniej, polegające na tym, że uruchomiliśmy konkurencję dla autobusów, teraz notujemy spadek wpływów i za bilety musimy dopłacać.
Ale jako konkurencję?
No konkurencja typu biker, typu szerokie drogi i później się dziwimy, że ludzie nie chcą, nie, nie chcą jeździć autobusami.
Była to... Nie, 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 nie. Panie redaktorze, to świadoma polityka miast, żeby białostoczanie mogli wygodnie i bezpiecznie podróżować po wyremontowanych drogach. Rower miejski jest alternatywą i oczywiście to w pewien sposób wpływa również na przewozy, ale jest to środek transportu zdrowy, ekologiczny, zeroemisyjny. I mam nadzieję, że pan redaktor popiera roz, rozwój sieci Biker.
Przypomnę, że rok... Ja rozumiem, ale popieram również komunikację miejską tanią, bo przypomnę, rok temu w kampanii wyborczej były takie pomysły, żeby komunikacja w ogóle była za darmo. I stolica Estonii jest tutaj przykładem, że można.
Jest to, jest, jest to jedyny przykład, zresztą bardzo niefortunny, niespełniony, nie sprawdza się.
Niespełniony.
Jest to tylko Tallinn. We wszystkich miastach i w Polsce, i w Europie komunikacja jest odpłatna. Natomiast jeżeli chodzi o komunikację w Białymstoku obecnie, Wpływy z biletów stanowią zaledwie czterdzieści procent kosztów funkcjonowania komunikacji miejskiej, która wynosi, te koszty wynoszą sto dwadzieścia milionów złotych. sześćdziesiąt procent kosztów z, te, z tej kwoty stu dwudziestu milionów ponoszą wszyscy białostoczanie w formie podatków, czyli dopłacają do, do komunikacji miejskiej.
Rozumiem.
Jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku.
To jest skala kosztów funkcjonowania. Pyta, pytanie tylko, czy te koszty są na tyle sprawdzane, żeby móc je redukować? Kolejne pytanie, czy zanalizowaliśmy dobrze potrzeby komunikacyjne białostoczan, żeby usprawnić sieć, by korzystali oni częściej z komunikacji miejskiej i rezygnowali z samochodu i tak dalej, i tak dalej. Pytań jest bardzo dużo.
Panie, panie redaktorze, jeżeli chodzi o koszty, to pana od razu serię e, dziesięciu pytań zadam, na wszystkie chyba nie odpowiem.
No,
E, Pierwszy, jeżeli chodzi o koszty, cena zakupów e, e, autobusów od dwa tysiące dwunastego roku, czyli mija ósma rocznica, niedługo minie ostatniej podwyżki cen biletów, wzrosła o dwadzieścia dwa...
do miliona jeszcze daleko. Przepraszam, kolejne pytanie zadam.
Nie, nie, ale panie redaktorze, albo ja tu przyszedłem, żeby odpowiadać na pana pytanie, albo pan, żeby tutaj się popisywać przed publicznością.
To po co to... Pytania też są ważne. Nie, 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 popis- nie popisuję się, tylko zadaję pytania, które ludzie zadają.
Ale to pan pozwoli, że to pan pozwoli, że odpowiem na te pytania.
Tak.
Czyli koszty, koszty wzros, wzrosły, jeżeli chodzi o autobusy, o dwadzieścia osiem procent.
Krótko. Hasłowo.
Są po prostu droższe, to są wyposażone w komunikację, w, w, przepraszam, w klimatyzację, w ekrany, są bardziej e, niskoemisyjne. Koszty płacy w ciągu ostatnich e, ośmiu lat wzrosły o czterdzieści procent. O tyle wzrosło wynagrodzenie, które płacimy pracownikom spół, spółek komunikacyjnych, w tym kierowców.
No bo tak się zmieniła sytuacja na rynku pracy.
Od dwudziestu do trzydziestu procent wzrosły ceny części zamiennych. Cena paliwa też wzrosła. Od stycznia mamy wzrost opłaty paliwowej. Spółki komunikacyjne nie są z niej zwolnione. Tę opłatę, opłatę paliwową wprowadza rząd. Czyli są to obiektywne, zewnętrzne czynniki, które powodują wzrost kosztów o kilkadziesiąt procent.
Pytanie. Rozumiem. Pytanie kolejne z tej serii, żeby do miliona było dostatecznie daleko. A dlaczego wydaliśmy tyle pieniędzy na autobusy? Teraz te autobusy będą wywozić mniej pasażerów, bo będą drogie bilety i tak dalej, i tak dalej. Taki rachunek ciągniony próbujemy zasygnalizować. Przypomnę, drogi, bajkery i drogie autobusy.
Na autobusy, na autobusy tyle wydaliśmy, panie redaktorze, bo tyle kosztują. Pasażerowie chcą, żeby autobusy były wyposażone w klimatyzację. Były, no,
Nie za bardzo chcą, skoro nie jeżdżą i są mniejsze wpływy za bilety.
ale panie redaktorze, jeżdżą ludzie autobusami. Komunikacja miejska jest... Po, no bardzo złośliwie pan mówi, ale zauważyłem, że pan też samochodem przyjechał, a nie komunikacją miejską do...
Złośliwie to mówię, ale taka jest, no, ale to oczywiście. Ślisko, bałem się przewrócić, a w moim wieku to trzeba uważać na stawy.
Ale to autobus, to autobus, autobus na pewno by się nie przewrócił.
Ale dojście do autobusu. Pytanie, na ile zmieniliśmy siatkę połączeń? Pytanie kolejne, na ile z, powinniśmy zwiększyć częstotliwość jazdy autobusami, żeby ludziom się bardziej opłacało jeździć autobusem niż samochodem.
To są pytania z lektury czy różnorodnych książek specjalistycznych dotyczących komunikacji miejskiej.
Panie redaktorze, ale żeby utrzymać dotychczasowy poziom jakości i częstotliwości połączeń, musimy podnieść ceny biletów, gdyż jeżeli tego nie podniesiemy, nie podniesiemy, to zabraknie w budżecie miasta pieniążków na dotacje do komunikacji miejskiej. Jeszcze raz przypominam, to jest sześćdziesiąt procent kosztów funkcjonowania miasta. Niestety polityka rządu jest taka, że do samej edukacji i oświaty musimy w przyszłym roku dopłacić trzysta milionów złotych. Ta luka jest olbrzymia i ona jest pokrywana z podatków białostoczan, z tego co każdy płaci na przykład w formie podatku P I T. I tutaj dalej, żeby utrzymać jakość komunikacji miejskiej, musi nastąpić ta podwyżka cen biletów.
Czy uda się wygrać z rządem, stosując politykę podwyżek, bo do tego będą dochodziły ceny, ceny nieruchomości, czyli podatki od nieruchomości za śmieci i tak dalej, i tak dalej?
Ale my nie prowadzimy, nie prowadzimy walki.
Jakie odnosi się wrażenie?
To jest błędne wrażenie. Nie prowadzimy walki z rządem, tylko musimy się dostosować do zewnętrznych warunków. Jeżeli budżet jest jakimś zbiorem skończonym, no to jest dwa miliardy złotych, z czego ponad osiemset milionów złotych wydajemy na edukację, no to na pozostałe potrzeby musimy albo w mniejszym stopniu je realizować, albo realizować na dotychczasowym poziomie jakości, częstotliwości połączeń, ale żeby ci, którzy korzystają, troszkę więcej zapłacili. I panie redaktorze, nie są to, jeszcze raz podkreślam, drastyczne podwyżki, tylko są to umiarkowane podwyżki. Ja tutaj je pokrótce przedstawię. Bilet jednorazowy będzie kosztował złoty pięćdziesiąt w wypadku e, biletu ulgowego. Dotychczas kosztował złoty czterdzieści. Bilet jednorazowy, elektroniczny oczywiście, o tym mówimy, bo zdecydowana większość z tego korzysta, będzie kosztował trzy złote, kosztował dwa osiemdziesiąt. Bilet miesięczny, ulgowy, to jest sześćdziesiąt procent biletów, jakie kupujemy, to są bilety ulgowe, pięćdziesięcioprocentowa zniżka. Będzie kosztował pięćdziesiąt złotych. Chciałbym tylko przypomnieć, że na przykład był taki dramatyczny reportaż u Państwa dwa dni temu o mieszkańcach Czarnej Białostockiej, którzy wykupują bilety za sto dziewięćdziesiąt miesięczne P K S u, płaczą, płacą i nie mogą dojechać.
Skoro...
I nie mogą, i nie mogą dojechać.
Ja rozumiem, no ale skoro są takie możliwości, jeśli chodzi o obsługę, e, ja rozumiem, to już pan wywołał temat, który mógłby spowodować zwiększenie dochodów dla komunikacji miejskiej, bo skoro mieszkańcy Supraśla, Czarnej Białostockiej i innych okolic mają problemy z dojazdami, to może tam zacząć dorabiać pieniądze, a nie podwyższać ceny biletów tutaj na miejscu, ale to temat na zupełnie inną rozmowę.
A w Białymstoku komunikacja miejska bardzo dobrze funkcjonuje.
Mam nadzieję, że się spotkamy. Na razie mamy podwyżki I czekamy na reakcję społeczną na te podwyżki.
Na pewno ta reakcja, niby nikt nie jest zadowolony z powodu podwyżek, ale też nikt nie byłby zadowolony, gdybyśmy musieli ograniczyć funkcjonowanie komunikacji miejskiej, czyli na przykład o dwadzieścia procent zredukować liczbę kursów.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Polskie Radio Białystok.